Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem właśnie na pasieczysku, stoimy przed rodziną, gdzie była poprzednio stara matka, czerwiła ona coraz słabiej. Pszczoły postanowiły przeprowadzić tutaj cichą wymianę. Natomiast zaglądając wczoraj do rodziny pszczelej, nie zauważyłem żadnych jajeczek, larw. Nie pamiętam dokładnie, kiedy ta matka się wygryzła, a z uwagi na to, że nie mogłem jej zlokalizować, postanowiłem zastosować starą, sprawdzoną metodę, czyli wstawiłem ramkę z czerwiem otwartym i za chwilę zajrzymy, zobaczymy, czy są odciągnięte tam mateczniki. Jeżeli są mateczniki, prawdopodobnie matki w rodzinie nie ma. Na razie z tego, co patrzę, pszczoły są bardzo spokojne, w żaden sposób nie szumią, więc prawdopodobnie jakaś matka w rodzinie jest. Jestem przekonany gdzieś tak na dziewięćdziesiąt pięć procent, ale za chwilę ta ramka powinna rozwiać wszelkie wątpliwości. Więc zajrzymy sobie do środka, a dzisiejszym tematem filmu będzie wirus zdeformowanych skrzydeł naszych wspaniałych podopiecznych, ponieważ o poruszenie tego tematu zostałem poproszony przez jednego z widzów, więc swoje jakieś tam tematy możecie oczywiście w komentarzach proponować. Przy okazji zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, pomaga to w rozwoju kanału i motywuje mnie do nagrywania tego typu materiałów. Więc za chwilę sobie zerkniemy, zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja. Tak, mamy tutaj oczywiście jajeczka, larwy, ale nie mamy zupełnie żadnych zaczątków mateczników. Minęła ponad doba, więc w tej chwili już jakieś tutaj ewentualne mateczniki powoli powinny zaczynać się pojawiać, ale nic nie widać, więc prawdopodobnie jakaś matka tutaj w rodzinie jest i ona niedługo podejmie czerwienie. W tej chwili nie wiem, czy jest sens tak naprawdę jej szukać, ponieważ tak naprawdę też pogoda nie jest jakaś specjalnie idealna, troszkę deszcz nawet chciał kropić, jak jechałem na pasiekę. Dlatego chyba poczekamy, jak matka zacznie czerwić, wtedy ją znajdziemy, oznakujemy, bo tutaj w tej chwili byłoby trzeba spędzić trochę czasu, aby tą matkę znaleźć. Taką przykrą informacją z pewnością dla każdego pszczelarza będzie to, że pszczoły spośród wszystkich owadów społecznych są najbardziej obciążone przez różnego rodzaju patogeny. Mam tutaj na myśli głównie wirusy, bakterie, grzyby oraz oczywiście pasożyty. Więc jest to z pewnością ogromne wyzwanie dla każdego pszczelarza, aby nasze wspaniałe podopieczne utrzymać w dużym zdrowiu, w fajnej kondycji. Mówiąc o wirusie D W V, nie sposób jest powiedzieć o wielu różnych ważnych kwestiach odnoszących się do tego wirusa. Więc myślę, że takim podstawowym czynnikiem, jeżeli mówimy o wirusie zdeformowanych skrzydeł, jest odżywianie rodzin pszczelich.
Nie będzie wielkim zaskoczeniem, jeżeli powiem, że rodzina, która ma pewnego rodzaju braki, będą to chociażby braki witaminowe w postaci różnego rodzaju minerałów, aminokwasów, lipidów, czy nawet tych typowo pokarmów cukrowych, może z większym prawdopodobieństwem, z większą łatwością zapadać na różnego rodzaju choroby. I mam tutaj na myśli nie tylko wirus zdeformowanych skrzydeł, który dzisiaj omawiamy, ale również mam tutaj na myśli różnego innego rodzaju wirusy, patogeny, czyli jakieś grzyby, bakterie, różnego rodzaju pasożyty. Taka rodzina będzie znacznie bardziej podatna na występowanie różnego rodzaju chorób. Więc tutaj, jeżeli mówimy o odżywianiu, jest to bardzo ważny aspekt, o którym można byłoby mówić godzinami. I też tak naprawdę zauważcie, że na swoich filmach często podkreślam ten aspekt, żeby rodziny nie były głodne, aby jeżeli już zakończyliście pewien pożytek towarowy, takie rodziny podkarmić, aby nie powodować różnego rodzaju tej sytuacji stresowej dla takiej rodziny, która może z większą łatwością zapadać na różnego rodzaju choroby. A pamiętajmy, że pierwsze objawy, jeżeli zajrzymy do takiej rodziny pszczelej, zauważymy często dopiero po kilku tygodniach, ponieważ ta choroba na początku stopniowo się rozwija i dopiero na pewnym poziomie widzimy tak naprawdę te objawy fenotypowe. Kolejnym czynnikiem, jeżeli mówimy o porażeniu wirusem zdeformowanych skrzydeł, jest na pewno synergizm występowania różnego rodzaju patogenów, ponieważ jeżeli rodzina pszczela osypuje nam się powiedzmy późną jesienią czy na początku zimy, to przyczyną nie jest przeważnie jakiś jeden wirus czy jeden pasożyt, tylko tych czynników jest tak naprawdę wiele i trudno jest znaleźć tak naprawdę konkretny powód, dlaczego ta rodzina się osypała. Szukamy oczywiście wszędzie winowajców, ale niestety przeważnie winowajcą jest pszczelarz, który nie wychwycił pewnych rzeczy wystarczająco wcześnie i taka rodzina pszczela się osypała w wyniku występowania na przykład nosemy, warozy, wirusa zdeformowanych skrzydeł, chronicznego paraliżu pszczół i tak dalej, i tak dalej. Tych naprawdę tutaj czynników, które mogą wpływać na załamanie się kondycji pszczół, jest bardzo wiele. Kwestia tutaj po stronie pszczelarza jest taka, aby cały czas się edukować, kształcić, obserwować, zdobywać doświadczenie i o te pszczoły dbać znacznie skuteczniej. Kolejnym czynnikiem, jeżeli mówimy o wirusie zdeformowanych skrzydeł u pszczół miodnych, jest skład genetyczny gospodarza, czyli pszczoły miodnej oraz tutaj skład cały genetyczny, cała genetyka wirusa. Pszczoły cały czas stale dostosowują się do występowania różnego rodzaju patogenów, ale nie jest to proces tak szybki, jakbyśmy chcieli. Natomiast wirusy bardzo szybko poprzez różnego rodzaju tutaj mechanizmy biologii molekularnej dostosowują się do bardziej skutecznego, powiedzmy, niszczenia gospodarza. I jeżeli mówimy o wirusie zdeformowanych skrzydeł, występuje on w wielu różnych wariantach. Niestety, ale badania potwierdzają Że różnego rodzaju warianty bardziej zjadliwe są głównie przekazywane przez warozę, więc właśnie często też o tej warozie dużo się mówi, aby dbać o utrzymywanie niskiego porażenia właśnie chociażby tym pasożytem, ale nie tylko warroza przenosi tutaj ten wirus zdeformowanych skrzydeł, również inne pasożyty, które występują w rodzinach pszczelich, ale ta warroza na pewno jest tutaj takim numerem jeden, jeżeli chodzi o ten problem. I oczywiście też na to, jak rodzina sobie radzi z różnego rodzaju patogenami, wpływa jej układ immunologiczny jako zbiorowości oraz oczywiście tej każdej jednostki jako pszczoły miodnej, więc jest to też bardzo ważne. Jeżeli mówimy o wirusie D W V, tak naprawdę jest on wykrywalny zarówno w jajeczkach, larwach, poczwarkach, postaciach dorosłych pszczół. Jest on oczywiście obecny u robotnic, które głównie mamy na myśli. Jest on widoczny u trutni oraz u matek pszczelich. Jeżeli mówimy o matkach pszczelich, to istnieje wiele różnych metod też, tak jakby przenoszenia tego wirusa. Jeżeli mówimy o matkach, to mamy tutaj do czynienia z przenoszeniem, z transmisją po prostu pionową, czyli z matki poprzez jajeczka na jej potomstwo. Jeżeli mówimy też o różnych rodzajach już transmisji, to wyróżniamy też transmisję poziomą, czyli przez plemniki u trutni. No i oczywiście tutaj, jeżeli mówimy o tym wirusie, to jest on przekazywany przez głównie warozę, więc z tą warozą staramy się walczyć jak najbardziej skutecznie i poprzez trofolaksję, czyli wzajemne karmienie się pszczół i kanibalizm. Te dwa tematy poruszałem też w jednym z filmów, który nagrywałem chyba w tamtym roku, więc też zachęcam do obejrzenia. Był to film, gdzie mówiłem o tym, dlaczego jesienią często pszczelarze mają do czynienia z pustymi ulami, więc zachęcam do zapoznania się. Jeżeli mówimy o wirusie D W V i o tym, gdzie on występuje, to tak jak wspomniałem, występuje on tak naprawdę we wszystkich tkankach pszczoły miodnej, ale głównie występuje w nabłonku przewodu pokarmowego, więc tam też należy go przeważnie szukać. I wirus ten może powodować oczywiście śmierć poczwarek, zdeformowane skrzydła, więc jest to objaw najbardziej widoczny. Akurat na tym pasieczysku na szczęście pszczoły są zdrowe, więc nie jestem w stanie Wam pokazać, jak to wygląda, ale postaram się wrzucić, jeżeli znajdę jakieś zdjęcie z internetu, więc osoby, które dopiero zaczynają tę przygodę z pszczołami, będą w stanie zobaczyć, jak wygląda ten wirus na zdjęciu. Pszczoła porażona takim wirusem poza tymi specyficznymi skrzydłami, które są nieodpowiednio rozwinięte, które są takie, można powiedzieć, że wymiętolone, zwinięte, czasami tylko występują w formie szczątkowej lub czasami w ogóle tych skrzydeł praktycznie nie ma. To jest ona dodatkowo też mniejsza, ma skrócony odwłok. Często jeżeli załóżmy obserwujemy na plastrze, że część robotnic na przykład się nie wygryza, jeżeli ma na przykład problem z tym, aby z takiej komórki pszczelej też się wydostać, to może to być jeden z czynników, który mówi nam o tym, że w rodzinie już te porażenie wirusem zdeformowanych skrzydeł jest na wysokim poziomie, więc na to też warto zwrócić uwagę. I jeżeli mówimy też o matkach pszczelich, ponieważ one tutaj też są głównym problemem i też no, takim rozwiązaniem jest oczywiście wymiana matek. One z każdym tutaj rokiem są coraz bardziej obciążone różnego rodzaju wirusami, Więc ten wirus akurat zdeformowanych skrzydeł powoduje u nich degradację jajników, więc to też może wpływać później na obniżoną zdolność składania jajeczek w rodzinie pszczelej. No i to się przekłada oczywiście na różnego rodzaju inne aspekty, o których chyba każdy pszczelarz sobie zdaje sprawę i o których wie. Zbliżając się ku końcowi, niestety nie mam tutaj zbyt dobrych informacji. Wirus jest bardzo zjadliwy, roznosi się bardzo łatwo między rodzinami, tych metod roznoszenia jest wiele, o niektórych wspomniałem. Też wiele książek podaje, że no powinno się unikać tak naprawdę przenoszenia gdzieś tam ramek, plastrów między rodzinami, no ale dobrze wiemy, że jest to bardzo trudne, bo czasami jakąś rodzinę trzeba zasilić i tak dalej. No starajmy się oczywiście to robić, jeżeli widzimy, że rodziny są zdrowe i starajmy się właśnie wprowadzać tą diagnostykę do rodzin pszczelich. Mikroskop to nie jest jakiś wielki wydatek, dodatkowo różnego rodzaju metody oparte o diagnozowanie porażenia warrozą i tak dalej, one też będą bardzo tutaj pomocne. Więc no te plastry czasami musimy przenieść, ale literatura gdzieś tam zaleca, aby przede wszystkim ten sprzęt dezynfekować, aby sterylizować to, co możemy, aby za bardzo nie mieszać plastrów między rodzinami, bo to wszystko sprzyja przenoszeniu różnego rodzaju patogenów, żeby też ule były ustawione w taki sposób, aby pszczoły nie błądziły, aby nie nalatywały do innych rodzin, więc to wszystko naprawdę ma znaczenie. Ograniczanie oczywiście rabunków i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ważne jest to, aby rodziny były dostatecznie silne, bo tak jak już wspominałem, silna rodzina będzie w stanie znieść znacznie większe porażenie różnego rodzaju patogenami. Dodatkowo, nawet jeżeli ona nieco osłabnie i my to wychwycimy, to będziemy w stanie jeszcze zareagować tę rodzinę w jakiś tam sposób odbudować. Jeżeli rodzina będzie słaba, czasami już nasze starania nie przynoszą tutaj jakichś szczególnych rezultatów. Jeżeli mówimy o różnych jakichś tam metodach, to naukowcy opracowują wiele metod, które mogą nam pomóc w przyszłości zwalczać różnego rodzaju wirusy, które w tej chwili niestety atakują pszczoły miodne. Natomiast w tej chwili trudno jest powiedzieć o metodach, które moglibyśmy zastosować w takich małych pasiekach amatorskich. Są opracowania, które mówią o różnego rodzaju fitochemikaliach, które w jakiś tam sposób wpływają na grzyby, wpływają na różnego rodzaju wirusy, które też występują właśnie w rodzinach pszczelich, ale na razie jakichś tam takich przełomowych badań chyba nie ma. Ja przynajmniej się nie spotkałem w takim zastosowaniu komercyjnym, aby już jakieś substancje istniały, które by mogły nam pomóc gdzieś tam w zwalczaniu tych groźnych dla życia pszczół wirusów. Więc niestety, ale na razie jedyne, co możemy zrobić, to po prostu zapobiegać, czyli wymieniać plastry w rodzinach pszczelich, dbać o właśnie odpowiednie odżywienie rodzin pszczelich, o ich odpowiednią siłę. I oczywiście tutaj też praca hodowlana, tak? Czyli hodowcy mają bardzo dużo do zrobienia, aby te pszczoły były zdecydowanie bardziej odporne na różnego rodzaju patogeny, których niestety, ale w ostatnich latach dużo przybyło. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.